Witam Państwa kolejny raz z pięknej miejscowości Aldea, która znajduje się zaraz obok Tortosy. Proszę Państwa, dziś chciałem poruszyć pewien temat. Jako iż namnożyło się tutaj sklepików, sklepów, supermarketów malutkich, rumuńskich, bułgarskich. Prowadzą one sprzedaż produktów dla Polek, Bułgarek, Rumunek, które przyjeżdżają tutaj na kampanię zbiorów owoców. Proszę Państwa, tutaj macie jeden przykład. Supermarket Rajsa. Jest to naprawdę fajny sklepik. W środku jest duży. Nie pozwalają nagrywać oczywiście w środku. Ale co chciałem Państwu powiedzieć? Jako że właśnie mnóstwo, mnóstwo osób z Polski przyjeżdża tutaj na kampanię zbiorów i paczkowania owoców. Proszę Państwa, ja mam zarejestrowaną firmę Import-Export w Hiszpanii i mogę podjąć się dystrybucją polskich produktów spożywczych. Chodzi mi przede wszystkim o wędliny i konserwy. Jest to, że tak powiem, podstawa sprzedaży tutaj produktów. Oczywiście innych również. Mówię tylko, co jest podstawą. Bo ludzie przyjeżdżają na kampanię i mają tylko półtora godziny, żeby zrobić sobie obiad i zjeść. Dlatego wszystko odbywa się, że tak powiem, na szybko. Otworzyć puszkę albo zjeść kawałek kiełbasy i do widzenia. I znowu do roboty. Proszę Państwa, oczywiście nie mówię tylko o produktach spożywczych. Jeżeli macie Państwo jakikolwiek produkt i chcielibyście sprzedawać go w Hiszpanii, z miłą chęcią podejmę się dystrybucji. Dziękuję bardzo.